Z tej strony Yakuza. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić nową serię, która będzie się pojawiać na kanale. Seria będzie polegać na ulepszaniu zawodników. Przykład na przykład jest, mamy aktualnie brązowych, nieświecących zawodników. Ja wybrałem z Ligi Niemieckiej. No i mamy ich co mecz, jeżeli wygramy mecz, ulepszamy zawodnika o jeden, czyli z brązowego nieświecącego na, no, z brązowego nieświecącego na brązowego świecącego i tak dalej. No i z złotego świecącego, jeżeli będzie jakiś dobry i tani, to na informa. No i pierwszy, no i to jest skład. Taki no, kupiłem najtańszy, nie brałem tu jakichś najtańszych, kupiłem jacy byli na rynku. Formacja 4-1-4-1. No, a więc będziemy szybkie mecze wybierać zawodników, zespoły, z którymi będziemy grać. No i zaczynajmy. Pierwszy mecz zagramy z... <laughs> Chyba nam się fuksuje jak na początek, bo gramy z klubem z Arabii Saudyjskiej. Dobra. No to tak. To będę wam pokazywał, no, przecięcie, jak będę strzelał bramki. No i tak. To jest drużyna rywali. Lepszy skład chyba, bo mają kilku srebrnych zawodników. Lepsza ocena. Dobrze. A więc dobrze, no to ja będę wam już pokazywał tylko ładne bramki, znaczy bramki. Dobra, i tu wpada pierwszy gol dla naszej drużyny. Zobaczcie, podanie. Nie znam zawodników, nie przywiązuję się zbyt do nich. Czekam, aż będą złoci, więc nie powiem wam, jak się gość nazywał. Ze strzałem, prosty strzał i gol. No prosto oddanie. Strzał, nie jakiś fantastyczny gol. Uderzony trochę, przed polem karnym uderzone. No to jest pierwszy gol. 1-0 dla nas w 42 minucie. Ja zaraz już widzimy się w następnych bramkach. No i tracimy teraz bramkę. No głupio się zachowałem, obrona się rozpadła, jedno podanie na czysto. No i już brązowy bramkarz. On będzie jako, jeżeli teraz wygram to spotkanie, będzie jako pierwszy do wymiany. Chciałbym, z brązowym bramkarzem daleko nie zajdę, więc to jest ich bramka dla rywali. No i próbuję podwyższyć wynik na moją korzyść. Mecz pierwszy zremisowaliśmy niestety. Chciałem wygrać, ale za dobrze bronili. To są statystyki. Oczywiście jeden strzał rywali, jeden celny, jeden gol, więc tradycja. Ja oddałem 6, 3 celne. Więc tak, no to on strzelił bramkę, ten Scharak. No nie wymieniamy nikogo w tym, no, po tym meczu, bo nie wygraliśmy. A więc tak, 8-7 ocena najlepszego zawodnika. Statystyki już widzieliście. No to już przechodzimy do następnego meczu.
Dobra, wybieramy następnego rywala. No, następnego rywala. To jest znowu jakiś łatwy rywal z ligi japońskiej. Teraz jest, więc ciekawie. To jest ławka rezerwowa, jeżeli wam nie przedstawiłem jej. Ogółem zasady będą przedstawione jeszcze w opisie, je przedstawiam. Wszystkie ważne informacje też będą w opisie. Tam był skład rywali. Ogółem gramy na poziomie semi-pro. No to ja znowu wam pokażę te bramki wszystkie, które wpadną. I wpada gol dla nas już na początku meczu. Strzela ten napastnik, nie wiem jak się nazywa. Jesteśmy na najlepszej drodze, żeby przejść. To jest gol. Myślę, że ładnie rozklepałem. Siateczka jeszcze siadła dla obrońcy. I strzał przy bliskim słupku. To jest gol pierwszy. No niby szczególny nie jest, ale siateczka była, więc jest dobrze. Ja wracam zaraz przy następnych bramkach. Tutaj dostałem czerwoną kartkę, więc no chyba jak wygram ten mecz, przypadkiem faulowałem od tyłu. Dobra, jestem, wróciłem już, przepraszam za hałasy. Tu zawodnik przeciwnika zaznał kontuzji, ja mam czerwoną, więc ten zawodnik jednak nie bramkarz, a tamten zawodnik zostanie wymieniony z kartką. Jeżeli wygram oczywiście. A chciałbym przynajmniej wymienić kilku już w pierwszym odcinku, mieć jakiegoś brązowego świecącego zawodnika. Ale to jeszcze zobaczymy, jak to będzie. Wybrałem Bundesligę, ponieważ chciałem BPL, bo tam jest dużo fajnych srebrnych kart, ale jeden z tych youtuberów mojego pokroju też, nie wiem jak on się nazywa, podrzucę wam link do jego odcinka w opisie, jeżeli nie zapomnę. Robi to samo praktycznie, tylko on robi BPL. Też oglądam, śledzę serię. Podoba mi się naprawdę, fajnie ją prowadzi. No i tak, no to podam wam link właśnie tego odcinku w opisie. No i mamy drugą bramkę dla mojego zespołu. Gola strzela nie pomocnik, bo nie wiem jak on się nazywa. Widzieliście nazwisko, bo wam puściłem, zdążyłem włączyć. No i gol prosty, obok bramkarza. 1-0, 2-0. No i będzie chyba to ulepszenie tego świecącego zawodnika. Mam nadzieję, że będzie właśnie. To jest gol prosty. No i widzimy się w następnej, jeżeli będą. Mamy bramkę kolejną, już trzecią. <laughs> Nie chciałem się kliknąć w przycisk strzelania, więc tak dlatego taka bramka wyszła. Oddanie strzału, słupek. Moje wieczne szczęście słupków. Bramkarz chyba nie strzelił i nie chciałem się przycisnąć strzału, a bramkarz się nie rzucił. No i <laughs> gol śmieszny, bo wbiegłem do tej bramki.
No, zobaczmy, ile będzie właśnie miał po tym meczu nasz napastnik bramek, bo to chyba jego bramka była. No ale ja już wracam do następnych bramek. I koniec meczu, wygrałem 3-0. Tu macie meczu statystyki. Oni mieli dwa strzały, dwa celne. Ja miałem cztery strzały, cztery celne. Kupię już teraz pierwszego brązowego świecącego zawodnika i do Was wracam, jak już go kupię. Naszym nowym bramkarzem jest z Gorpes. No, jest to zawodnik, no, z Ligi Niemieckiej. Kupiłem go za 800 monet. No, on jest z... Skąd ty jesteś? Z Herthy Berlin. No, pierwsza niemiecka liga. Statystyki. No, tamten bramkarz nie był zły niby, ale statystyki ma nawet, jak na brązową kartę, ma dobre. Bieganie ma też no nawet dobre jak na brązowego bramkarza. Chciałem wymienić tego zawodnika, bo miał czerwoną kartkę. No, ale brązowi zawodnicy, brązowi świecący są strasznie drodzy, najtańszy był za 100 tysięcy, więc wolałem sobie nie kupować, a wymienić bramkarza. Choć tamten nie był zbyt zły, ale ten myślę, że będzie lepszy. Ma on 1,87 m. U innej osoby grającej zagrał 10 meczy. 4 kontrakty mu zostały. <clears throat> No, ale mam dla was taką propozycję, bo ten zawodnik, właśnie oni są strasznie drodzy ci CM-i i od razu bym, jeżeli bym w następnym odcinku wygrał dwa mecze, to bym sobie go wymienił od razu na srebrnego nieświecącego, bo by to było, oszczędziłbym na tym i w następnych fazach będą lepsi zawodnicy, bo będę miał więcej coinsów. A na ten moment dziękuję Wam za oglądanie. Lajkujcie, komentujcie, mówcie o co, czy Wam się podoba taka seria. Subskrybujcie, bo to naprawdę na 15 tysięcy subskrypcji będzie konkurs na coinsy do tej gry. No, a więc, no ja Wam dziękuję za oglądanie. Cześć.